Co ciekawe, ten ostatni film, czyli Zdumiewające życie, zdumiewająca historia Henry'ego Sugara w reżyserii Wesa Andersona płynnie przenosi nas w stronę ostatniego tematu w tym odcinku, a będzie to opowieść o reżyserach teledysków, ale tych najbardziej znanych reżyserach, którzy właśnie mają na koncie różnego rodzaju teledyski. Wes Anderson nigdy żadnych teledysków nie wyreżyserował, ale wiele scen z jego filmów przypomina teledyski, czyli właśnie wspaniale harmonizuje muzyka z tym, co dzieje się na ekranie i jako żywo mógłby być reżyserem tego typu audiowizualnych, krótkich opowieści, ale to nie on jest tutaj tym łącznikiem z aktualnością. Peter Jackson, czyli reżyser właściwie Władcy Pierścieni, Hobbita i jeszcze paru innych filmów, ostatnio stworzył teledysk do piosenki The Beatles. Now and Then nosi tytuł ta piosenka. I to jeden z ostatnich utworów, jeśli nie ostatni utwór The Beatles. Taśmy z wokalem i pianinem Johna Lennona były w posiadaniu Yoko Ono. Technologia nie pozwalała tych dwóch ścieżek rozłączyć i zremasterować, zmiksować tej piosenki właśnie z pozostałymi instrumentami, też z wokalem Paula McCartneya. Niedawno stało się to możliwe i ta piosenka właśnie została obdarowana teledyskiem, który jest, jakby to powiedzieć, trochę dziwny i niekoniecznie aż tak bardzo udany, bo dla samego Petera Jacksona to właściwie pierwsza wyprawa w ten świat. I to jest wszystko troszeczkę toporne, ale sam zamysł, żeby połączyć postaci z przeszłości, czyli młodych Beatlesów z tymi, którzy jeszcze są wśród nas, a mamy ich dwóch, czyli Ringo Starra i Paula McCartneya, żeby razem grali na scenie, razem tworzyli w studiu, ma swój urok i wdzięk, ale niektóre momenty trochę są toporne, bo ta technologia oparta na sztucznej inteligencji nie zawsze trafia w samo sedno, tak może bym to ujęła. Ale jest to ciekawostka, warto ten teledysk sobie zobaczyć i przy okazji przypomnieć o słynnych reżyserach, którzy teledyski tworzyli bardzo chętnie i bardzo sprawnie. Jednym z nich jest David Fincher. Czekamy na jego najnowszy film pod tytułem Zabójca w roli głównej Michael Fassbender. Już niedługo będzie go można zobaczyć na Netflixie, ja bardzo czekam. Ale David Fincher to też teledyski, przede wszystkim teledyski dla Madonny. Vogue, Express Yourself, takie czarno-białe, dynamiczne, z pazurem teledyski tworzył właśnie David Fincher w latach 90. Legendarny teledysk Freedom George'a Michaela z całą plejadą supermodelek, które tam się pojawiają. Cindy Crawford, Christy Turlington, Linda Evangelista, one wszyscy, Naomi Campbell, one wszystkie w tym teledysku lip-syncują, że tak powiem, do piosenki George'a Michaela. No jednak taki hymn właściwie lat 90. Jest w tej piosence. No i to też David Fincher. Ja bardzo kocham teledysk Ach, zawsze po prostu aż się śmieję i chce mi się trochę płakać, jak o tym myślę. I Would Do Anything for Love Meata Loafa, taki bardzo właściwie barokowy, epicki, baśniowy teledysk w reżyserii Michaela Bay'a, czyli właściwie twórcy epickich opowieści z dużą ilością wybuchów i fajerwerków. A tutaj klasyczne dla niego schematy architektoniczne, czyli właściwie rozwiane firanki, potężna architektura, no i w środku Meat Loaf jako bestia śpiewający do swojej ukochanej, tutaj kobieta, która śpiewa w chórkach, właśnie w tą rolę ukochanej się wciela. I są i motocykle, i zachodzące słońce, i właśnie owe powiewające firanki i ogląda się to wspaniale. Nie starzeje się ten teledysk i ma w sobie tą epickość właśnie króla Transformersów, <laughs> którą warto by tutaj było przywołać. Również polscy twórcy sięgają po teledyski albo tworzą je dla wielu muzyków. Dla mnie takim klasycznym przykładem jest Wojciech Smarzowski reżyserujący teledysk do To nie był film zespołu Myslovitz. Bardzo filmowy, bardzo też taki mroczny, brutalny świat, do którego Smarzowski zabiera nas niejednokrotnie w swoim kinie, właśnie w tym teledysku wybrzmiewa. No i cóż, i na koniec ten Peter Jackson, Now and Then, mieszanie dwóch światów, technologia. No i cóż, czy może to udany teledysk? Trudno stwierdzić. Opinie w internecie są podzielone. Sprawdźcie sami i też czasami czytajcie, kto dany teledysk wyreżyserował, bo to może być pole do niemałych zaskoczeń. Życzę miłej jesieni. Do zobaczenia w następnym odcinku Warsztatu Filmowego. Na pewno coś ciekawego dla Was przygotujemy. Pa!